Cześć, z tej strony Nina, na ekranie ekran, a właściwie moje konto na Avalonie, w Fundacji Avalon. Zauważyłam, że parę osób przysłało mi ostatnio SMS-y charytatywne. Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo dziękuję serdecznie, że poświęciliście te parę złotych, żeby mnie wesprzeć. Doceniam ogromnie. Tutaj mogę chyba pokazać fragmenty ich, tych darczyńców, fragmenty ich numerów telefonów, no bo to są tylko fragmenty. Widzę, że tu parę osób przysłało kilka razy ten SMS. Dziękuję serdecznie, naprawdę. Dzień dobroci dla Niny widzę był, a za chwilę pokażę coś jeszcze. I z tego miejsca chcę podziękować też Iwonce za to, że zdecydowała się wysłać mi kawkę w BuyCoffee.to. Dziękuję bardzo Ci serdecznie, naprawdę doceniam. I zdecydowałam, że każda wpłata w BuyCoffee.to to będzie taki faktycznie napiwek za moją robotę na YouTubie i wszystkie pieniądze z tego tytułu będą przeznaczane właśnie na może kupno nowej gry, może wykupienie lepszego internetu, co jest moim marzeniem, więc może w tę stronę pójdziemy, bo czy wszystko muszę wydawać na leki? Cały czas to tak myślę, przecież czasem mogę wydać coś, żeby jednak ten kanał trochę rozruszać, więc to będzie jakby źródło, mam nadzieję, że to źródło troszkę wybije. Tak więc dziękuję, dziękuję bardzo za datek, dziękuję za kawkę. Do usłyszenia. Pa, pa.